Na pewno się domyślacie, że taniec nie jest wymysłem współczesności. I można by było nawet powiedzieć, że jest to tak naprawdę nasza taka pierwotna umiejętność. Zapraszam serdecznie na cykl filmów na temat tańca, odcinek pierwszy. Pierwsze archeologiczne dowody, które potwierdzają to, że nasi przodkowie tańczyli i to dość sporo, pochodzą z 3300 roku przed naszą erą. I są to nagrobne malowidła, które przedstawiają pozy, figury taneczne. Musimy pamiętać o tym, że taniec stanowił bardzo ważny rodzaj komunikacji między ludźmi, szczególnie przed wynalezieniem pisma. Był też takim międzypokoleniowym, historycznym przekaźnikiem, dlatego że, no tak jak mówię, nie było pisma, nie było w jaki sposób się komunikować. Jeśli chodzi o takie wzmianki, źródła, które potwierdzają to na terenie Europy, to możemy śmiało stwierdzić, że tutaj Iliada Homera jest takim dziełem, ponieważ Homer wspomina tam o chorei, greckiej chorei, która była taką formą śpiewno-taneczną. Natomiast jeśli chodzi na przykład o Stary Testament, to tam mamy do czynienia z zapisem, który opowiada o tym, jak król Dawid tańczy przed Arką Przymierza. Także takich źródeł znajdziemy sporo, jeżeli się w to zagłębimy. Ja nie będę tutaj dalej się, że tak powiem, na ten temat wypowiadać. Powiem tylko tyle, że taniec był bardzo ważny na wielu płaszczyznach, bo z jednej strony był dostępny i jakby mocno popularny w życiu codziennym, w komunikacji, w kontaktach damsko-męskich, ale także rytualnie, obrzędowo. Były różnego rodzaju tańce ekstatyczne, tańce uzdrawiające, czy też takie, które na przykład miałyby sprowadzić deszcz. Więc mamy tego całkiem sporo. I ta różnorodność taneczna, której możemy doświadczyć na przykład podróżując lub oglądając różnego rodzaju filmy, widząc taniec różnych grup etnicznych czy narodowych, jest fascynująca. Niesamowite jest to, jak bardzo różne formy taneczne, jak bardzo różne style wykształciły się na różnych obszarach, na różnych kontynentach i miało na to wpływ bardzo wiele czynników. To, w jaki sposób społeczeństwo się wykształcało, język, kultura, klimat, czy na przykład na danym obszarze jest ciepło, czy jest zimno. To jest wspaniała i fascynująca podróż, zagłębianie się w to. No, tak naprawdę w tych czasach, no aktualnie mamy pewną przerwę, jeśli chodzi o podróżowanie, ale wybierając się, dajmy na to, do Kenii, możemy zauważyć taniec Masajów, fascynujący taniec. Taniec aborygenów jako też fascynujący przykład australijskiej kultury.
Ale w naszym kraju też mamy naprawdę sporą tradycję tańców narodowych i ludowych. I takim przykładem tańca ludowego jest na przykład kujawiak, który wykształcił się na Kujawach właśnie i jest związany z taką tradycją weselną. Ale taniec może być też rodzajem modlitwy, medytacji i takim, myślę, doskonałym przykładem tego będzie taniec derwiszów. Dzisiaj taniec kojarzy nam się przede wszystkim z tańczącą parą albo z jakimś konkretnym stylem. Jak się troszeczkę wysilimy, to nawet przyjdą nam do głowy różne formy taneczne solo, ale zapominamy o tym, a może nawet o tym nie wiemy, że tak naprawdę każda forma ruchu do muzyki, która służy autoekspresji, wyładowaniu emocji, rozluźnieniu napięć w ciele, to jest taniec. Nasz taniec nie zaczyna się wtedy, gdy decydujemy się na jakąś konkretną formę i uczymy się podążać, odtwarzać kroki, ruchy danego stylu tanecznego. Nasz taniec zaczyna się w momencie, kiedy nasze ciało podąża za dźwiękami, za muzyką, nawet w dowolny sposób. Kiedy jesteśmy go świadomi, kiedy mamy kontakt z własnym ciałem, wiemy, gdzie jest nasza ręka, wiemy, gdzie jest nasza noga. Ale o tym będę mówić w kolejnych odcinkach, dlatego mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce.